Siemanko, w tym filmiku pokażę wam bug na doświadczenie w Gothicu Mroczne Tajemnice. Dobra, no to jesteśmy w obozie przed kopalnią i mamy zwykłą patelnię. No to już pewnie wiecie, no tak jakbyśmy próbowali jeść i po prostu smażyć mięso na raz. Nam się mięso klonuje, jak widać, 380 już mamy. 760, no i tak można klonować normalnie w nieskończoność. Dobra. No i jak mamy powiedzmy już mięso, to taki jest taki tutaj kopacz, który po prostu zbiera to mięso i za które dostajemy expa. Zaraz wam pokażę tego kopacza, powiem, jak się zwie i w ogóle. Chwila. Jeszcze go tu nie ma. No dobra. Tutaj użyłem bugu.
Spokojnie.
O, jest.
Nic się nie stało.
Kopacz nazywa się Randy, on jest tam właśnie skąd ja tam gdzie byłem.
Dobra walka.
No i mamy.
Przyniosłem port. Naprawdę.
Za każdą porcję mięsa, za każde 50 sztuk dostajemy 500 doświadczenia. Jak widać, możemy tak robić w nieskończoność. Mamy, no po prostu klonujemy mięso, oddajemy. W ten sposób możemy wbić nieskończony poziom po prostu. No i dobra. Jak widać, się nam wszystko zwiększa. No i dobra, to by było na tyle w tym filmiku, no to na razie.
Odsuń się!